Jak się będzie tutaj mieszkało, jak się tutaj będzie żyło, jak się będzie tutaj prowadziło interesy. Nie ma nic łatwiejszego jak weryfikacja tych pytań poprzez najem nieruchomości luksusowej, dzięki którym możemy zobaczyć na żywym organizmie, jak wygląda mój dzień, jak wygląda mój tydzień, jak wygląda mój miesiąc, jak wygląda mój weekend. Mamy marzec, za chwilę będzie tutaj piękna pogoda, piękne słońce. Na przykład po pracy, przed pracą mogę iść na plażę, mogę sobie popływać, mogę korzystać z piękna Kaszub. Jest co robić. To, co jest ciekawe, ten piękny apartament w odróżnieniu od standardów rynkowych możemy wynająć na okres krótszy niż 12 miesięcy, czyli okres przykładowo 5 miesięcy, czyli mówiąc wprost sezon letni. Zapraszam do kontaktu. Adam Dubiella.